Zapraszam do podcastu Uwolnij swój wewnętrzny strach. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czym tak naprawdę jest strach, jak z niego wyjść, dlaczego warto mieć nad nim kontrolę, jakie korzyści płyną z życia bez jego dominacji. Jeśli kiedykolwiek poczułeś, że strach trzyma cię w miejscu, ten podcast jest właśnie dla ciebie. Czym jest strach? Strach to emocja, którą odczuwamy, gdy napotykamy na coś nieznanego, niebezpiecznego lub potencjalnie zagrażającego. To naturalny mechanizm ochronny naszego organizmu, zaprojektowany, by nas chronić. Jednak wiele razy strach nie ma racjonalnych podstaw. Jest tworzony przez nas, nasz umysł. Zaczyna funkcjonować jak kontrolujący mechanizm, który nie pozwala nam ruszyć do przodu. Strach jest wynikiem naszych myśli, które wyolbrzymiają zagrożenia. Może się pojawić na przykład przed ważnym wystąpieniem publicznym, rozmową o podwyżce, czy przed podjęciem nowych wyzwań. Co ciekawe, nasz umysł w takim momencie aktywuje mechanizmy obronne, które prowadzą nas do uniknięcia tych sytuacji. To jednak nie oznacza, że strach jest wrogiem. Jest to jedyna kontrola umysłu, która może nas wprowadzić w paraliż, jeśli nie nauczymy się z niej wyjść. A jak wyjść z tego strachu? Pierwszym krokiem w procesie uwalniania się od strachu jest zrozumienie, że to my mamy nad nim kontrolę. Strach jest reakcją umysłu na naszą percepcję rzeczywistości. Kiedy zaczynamy zauważyć, że te myśli są jedynie przekonaniem, które możemy zmienić, zaczynamy odzyskiwać kontrolę. Strach pojawia się, gdy myślimy o przyszłości, w której wyobrażamy sobie najgorsze scenariusze. Kluczem jest nauczyć się żyć w teraz, w tej chwili, w której nie ma zagrożenia. Kiedy koncentrujemy się na tym, co jest tu i teraz, a nie na tym, co może się zdarzyć, oswajamy strach i pozwalamy sobie na działanie. A w czym nam może pomóc codzienna praktyka? Jak nie poddawać się strachowi? Codzienne praktykowanie uważności jest jednym z najskuteczniejszych sposobów radzenia sobie ze strachem.
Jednym z ćwiczeń, które mogę Ci pomóc, jest metoda oddechu. Kiedy poczujesz, że strach zaczyna Cię opanowywać, zatrzymaj się na chwilę i skup się na głębokim oddechu. Wdech przez nos, zatrzymanie na chwilę, a potem powolny wydech przez usta. Kilka głębokich oddechów może przywrócić poczucie kontroli i pozwolić odcisnąć się i odciąć się od tych paraliżujących myśli. Praktykuj codziennie małe kroki w kierunku tego, co Cię przeraża. Jeśli boisz się przemawiać publicznie, zacznij od mówienia przed lustrem, potem przed małą grupą, aż w końcu staniesz się pewniejszy w większych sytuacjach. Z kolejnym krokiem, małym krokiem, który podejmujesz, strach traci na sile. Po co mamy strach? Strach, choć bywa paraliżujący, to w pełni pełni ważną rolę w naszym życiu. Jego zadaniem jest przestrzeganie nas przed niebezpieczeństwem. W sytuacjach, w których rzeczywiście mamy zagrożenie, strach może uratować życie, jednak w większości codziennych sytuacji to tylko nasza wyobraźnia tworzy iluzję zagrożenia. Zatem strach nie jest czymś, czego należy się bać. To emocja, która ma nas chronić, ale tylko wtedy, kiedy jest odpowiednio zarządzana. Jeśli uda Ci się kontrolować swój strach, zaczynasz dostrzegać, że to on może służyć jako wskazówka, by stawiać czoła wyzwaniom, a nie jako coś, co Cię ogranicza. A jakie mamy korzyści z kontroli nad strachem? Kiedy masz kontrolę nad strachem, zyskujesz wolność. Wolność do działania, do podejmowania decyzji, do realizowania swoich celów. Strach przestaje Cię blokować. Zaczynasz traktować go jako bodziec do rozwoju, a nie przeszkodę. Pozwolenie sobie na przekraczanie granic, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, jest długą drogą do prawdziwej wewnętrznej mocy. Z czasem zauważysz, że życie staje się pełniejsze, bo nie boisz się już działać i wyjść ze swojej strefy komfortu.
A teraz ćwiczenie. Ćwiczenie uwolnienia od strachu. Zapraszam Cię do niego, które pomoże Ci uwolnić się od strachu. Usiądź w cichym miejscu, zamknij oczy, weź kilka głębokich oddechów. Zastanów się nad jednym z Twoich największych lęków. Wyobraź sobie, że ten strach to tylko chmura, która unosi się nad Twoją głową. Pozwól jej odpłynąć. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie, że ten strach oddala się od Ciebie. Wdech to siła, a wydech to uwolnienie. Powtarzaj ten proces przez kilka minut, aż poczujesz, że strach już nie ma nad tobą władzy. Dziękuję, że poświęciłaś czas na ten odcinek. Pamiętaj, to Ty masz kontrolę nad strachem, nie on nad tobą. Uwolnij się od niego, działaj i żyj w pełni. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, zostawienia lajka bądź komentarza. Będzie to dla mnie miłe. Do usłyszenia.